Witamy na briefingu prasowym. Naszym gościem jest Maksym Khlan. Prosimy o zadawanie pytań.
Powiedz na wstępie, jak atmosfera w drużynie po tym zwycięstwie w Lublinie.
Dzień dobry wszystkim, dziękuję za zapytania. Atmosfera jest super, drużyna wygląda dobrze, w środku drużyny atmosfera jest, bardzo miło to widać, bo naprawdę mamy problem w pierwszej połowie sezonu, teraz to wygląda bardzo lepiej i oczywiście atmosfera lepiej.
Powiedz mi, bo strzeliłeś bramkę albo miałeś udział przy tej bramce na 2-0, bo to różnie interpretują ludzie. Ty cieszy cię ta liczba, cieszy cię to, że też w końcu przełamałeś tą swoją taką passę bez liczb?
Tak. I oczywiście i moje indywidualne warunki byli na niskim poziomie, teraz ja trochę to naprawił na dobrą drogę i myślę, że to będzie więcej bramek, więcej asystów i muszę zawsze na to napracować, na treningach, w meczach. Dziękuję chłopakom za pomoc, trenerom. Muszę tylko dawać jeszcze więcej od siebie i razem jak drużyna musimy jeszcze więcej dawać bramek. Bo jeżeli my zgadamy wszystkie mecze w drugiej połowie Motor, Lech i Zagłębie, my musieli z Lechem musieli 4-5 bramek, nie wystarczało, jeszcze mogli. Tak samo i w Zagłębie musieli 5-6 bramek być. Ja nad czym pracować i my pracujemy jak indywidualnie, tak i drużynowo.
Dzień dobry, Maksymek Kobiela, Radio Gdańsk. Powiedz troszeczkę o swojej sytuacji na boisku. Chodzi mi o to, że zmieniliście ustawienie. Trochę inaczej wyglądała twoja praca, kiedy graliście z jednym napastnikiem, inaczej wygląda, kiedy gracie z dwoma napastnikami. Jakie masz inne zadania? Czy to się wiąże z większą pracą w pressingu, czy większą defensywie? Jak to wygląda?
Więcej w pressingu, tak. Ja więcej zaczął grać niżej. Nie z przodu, a więcej niżej, otwarcie moje niżej, bo my mamy jak dwóch napastników, które musimy zwolnić przestrzeń dla nich, zabierać sobą przeciwnika i zwalniają przestrzeń. Wtedy moja praca wygląda trochę inaczej, niż była, no to jest lepiej dla drużyny i ja muszę w tych warunkach coś zmienić w swojej grze, w swoim nastawieniu.
Odnaleźć się? A jak w twojej opinii i też w opinii sztabu się z tych obowiązków defensywnych wywiązujesz? Bo nie chcę podpowiadać, ale ta bramka z Motorem Lublin to troszeczkę twoja.
Tak, tam nie wystarczyło <laughs> ile centymetrów, nie wiem. Ja dotykał piłki, ale ona w ogóle poleciała dalej. Da, ja pamiętam ten gol. Muszę trochę zreagować raniej, I tak my to oglądali po meczu, pomówiliśmy, co ja muszę zawsze trochę być niżej przy takich atakowaniach przeciwnika i no to poprawiliśmy to na treningach i teraz wygląda dobrze.
Ale generalnie wam jako zespołowi łatwiej jest teraz po prostu bronić w tym ustawieniu, no bo często się tak mówi, że to 4-4-2 to jest bardzo proste do zrozumienia i że w tym się po prostu najłatwiej broni.
Nie wiem, czy to jest sekret, czy nie, no w naszego trenera jest takie jak two jobs. Two jobs, dwie roboty, których ty możesz robić na boisku. Ty musisz zakrywać przestrzeń i grać swoim piłkarzem, który około ciebie, albo który ty widzisz przed sobą. I tak samo za tyłem widzieć. To my nazywamy two jobs zawsze na treningach i pracujemy na temu. To jak już powiedział, to musimy jeszcze lepiej robić, bo tak samo i w Lubinie Zagłębie mało szansy na strzelenie gola, ale to codziennie pracujemy, codziennie poprawimy i dobrze będzie. Ja graję w ofensywie i defensywie jeszcze będzie lepiej.
A skoro mówisz o tym meczu w Lubinie, te ostatnie jego fragmenty, to jest coś, co też analizujecie, że dalej w tych ostatnich minutach, nawet jeżeli się kończy dobrze, to nie wszystko jest pod kontrolą?
Znowu my wracamy do tego, co jest młoda drużyna i kiedy ty wiesz, co jest na 3-0, te chłopaki, którzy wyszli na zmianę, chcieli jeszcze więcej ktoś zabić gola. No w ten moment potrzebno skupić się tylko na defensywę, na swoich warunkach, które ty musisz robić defensywę, bo 3-0 to jest już wystarcza dla zwycięstwa i ty musisz tylko wychodzić i myśleć, jak kiedy zostaje 10 minut, ty nie musisz myśleć, jak jest strzelić gola, ty musisz utrzymać to, co jest.
To jeszcze ostatnie ode mnie pytanie o Puszczę Niepołomice, bo wiadomo, że to jest zespół, który bardzo duże zagrożenie stwarza po stałych fragmentach gry i mowa zwłaszcza o grze w powietrzu. No a wy jesteście tak średnio jednym z najniższych zespołów, jeżeli nie najniższym. Jak się do tego przygotowywaliście też w tygodniu i jakie macie po prostu narzędzia, żeby z Puszczą walczyć w powietrzu?
No już dzisiaj my to pracowali na boisku, set pieces i oczywiście my będziemy przygotowani na to. My oglądali, był u nas meeting, analiza, tak, analiza z drużyną. Jak zawsze my бачимо, z centra boiska oni rzucają rzut karny. No to oczywiście wygląda Nie pasuje to piłce nożnej w ekstraklasie, jak na mnie, no my musimy być gotowi na to i my przygotujemy.
Pamiętasz ten pierwszy mecz w Krakowie z Puszczą? No tam też straciliście po autach i tak się zastanawiam, na ile przygotowując się do tego meczu w niedzielę też analizujecie, co się wtedy wydarzyło, czy jednak nie skupiacie się na tym, co było?
Nie, nie skupiamy się, bo już my jak inna drużyna wyglądamy i inne warunki mamy. To już takie pytania bardziej do trenera, on powiedział o tym. Ja wykonuję swoją pracę na boisku, poza boiskiem.
Chęć takiego rewanżu, bo przegraliście 1-4, no to przegrywaliście 0-4. A przepraszam. Czy jest taka chęć, bo tu mówię, to jest kolejny mecz za 6 punktów po tym, co było w Lubinie. Czy jest taka chęć rewanżu dodatkowa, no bo przegrywaliście 0-4, pierwsza bramka stracona w 65 sekundzie, no dwie po stałym fragmencie tak trochę banalnie straciliście, chyba w ogóle wszystkie bramki bardzo łatwo straciliście.
Oczywiście, wszystkie chłopaki pamiętam o tym, ale my nie skupiamy na tym, bo my musimy pokazywać swoje warunki, swoje, jak my umiemy grać w piłku, a nie tylko skupiać się na tym, jak przeciwnik gra na standardach.
Powiedz mi jeszcze, co zmienił John Carver, jak pracowaliście w ogóle zimą, czemu wyglądacie teraz tak, a nie inaczej, jak to z twojej perspektywy wygląda?
Tak, ja wiem. Trudno nie powiedzieć, no to takie są detale. Takie są detale i na boisku, i poza boiskiem. Dużo takich jest małych zmian, które nas poprawili na dobrą drogę. Jak ja mówię, tam jak dwie prace na boisku my mówiliśmy. Każdy zawodnik wie, co on musi robić. Nic więcej. Co on musi robić, to on robi na boisku.
A jak wygląda temat twojego kontraktu z Lechią?
My gadamy o tym, już to trwa, tak? Trwa. No, tak, my mówili z prezesem, po prostu jak ja nie mam agenta i mnie trochę trudniej to wygląda, bo ja nie mogę, ja muszę skupić się tylko na swojej pracy, a nie gadać o kontraktach.
Negocjujecie? Ale to,
Ja mam ojca, który mówi za mnie, no czasami ja muszę też myśleć o tym i coś.
bo dzisiaj tak troszeczkę luźniejsza formuła jest, to cię dopytam, czy to jest prawda, że do ciebie na WhatsAppie co chwilę menadżerowie uderzają, żeby ciebie ściągnąć do swojej stajni.
O, Kurde, to duże, duże, duże. Ja jeszcze nie sprawdził Messengeru w Instagramie. To w WhatsAppie ja nie wiem, gdzie oni biorą mój numer. No wszystkie piszą, wszystkie. Francja, Niemcy, Hiszpania, Ameryka, no wszystkie piszą. Ja nawet nie mam czasu na to odpowiedzieć, naprawdę.
To może wybierz po prostu jednego i będzie spokój.
Mam wybierz, no jak kibice wie, jak wy wiecie, ja do końca z Lechią, ja mam swój kontrakt i ja wykonuję go na 100%. Ja nie mogę myśleć o innym teraz klubie.
Nie, akurat mówiłem o menadżerze, a nie o innym klubie, ale może już możemy skończyć wątek.
Nie myślisz o innym klubie, ale zapewne myślisz, co dzieje się za granicą w waszym kraju, bo za 4 dni mamy no niestety trzecią rocznicę agresji Rosji na Ukrainę. No jest tutaj kilku twoich rodaków. Jak wy to w Lechii przeżywacie, jak do tego podchodzicie? Trudno mówić, żeby to długo trwało, żeby to spowszedniało. No nie wiem, czy masz może jakichś bliskich, znajomych, którzy gdzieś walczą, może stracili życie w tym konflikcie.
Oczywiście. Oczywiście wszystkich chłopaków, Ukraińców, jest rodzice, którzy, nie wiem, czy to prawilnie powiedzieć, zginęli na wojnie i no, to jest trudno co dzień myśleć o tym i codziennie widzę te nowiny, news. I no, to jest trudno naprawdę. I moja rodzina została w Ukrainie. Ja teraz chciałby, żeby oni do mnie przyjechali i zostali tutaj, no tak jak mój ojciec ma 50 lat, on musi zostać w Ukrainie, nie mogę wyjeżdżać i to no trudno jest. A mama nie chciałaby bez ojca przyjechać tutaj żyć. Mam jeszcze małą siostrę. No to trudno nawet myśleć, tam nie nawet powiedzieć.
A mieszkacie w Żytomirze, tak? Czy...
Tak, w Żytomirze, moja rodzina w Żytomirze, tak. To jeszcze takie miejsce jest, gdzie jest bezpieczeństwo, no naprawdę codziennie rakiety i to trudno.
No bo to jest blisko za Kijowem, tak? Niedaleko Kijowa to jest przecież, tak?
Oczywiście, oczywiście, tak.
I koło Berdyczowa jeszcze.
Na początku wojny to było miejsce, gdzie bardzo było takich atakowań Rosjan.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, dziękuję za udział w briefingu.
Dziękuję bardzo wszystkim. Dzięki.